Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. O Chryste swej hojności, Twym dzieciom wiary dałeś skarb, nadziei i miłości, Najświętszej Trójcy wieczną cześć.
Udało się nas filmować na środek? Ale wyłącz na chwilkę i dopiero.
Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Módlmy się. Posileni tak wielkimi
Któraś wypłynęła z serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie.
Zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie.
jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
O krwi i wodo,
Święty Janie Pawle II papieżu.
Ojca między sobą i do wszystkich ludzi. Zapraszamy Cię, Maryjo, do nas, Duchu Święty, módl się z nami. Święci aniołowie stróżowie, święci patronowie nasi, chóry anielskie. Pierwsza intencja, chcemy się modlić o pokój dla świata. O pokój dla całego świata. Zaprzestanie działań wojennych. Druga intencja, chcemy się modlić o pokój w naszej ojczyźnie.
Trzecia intencja. Chcemy się modlić o pokój i zgodę w rodzinach, o pojednanie i przebaczenie wzajemne. Czwarta intencja. Chcemy wynagrodzić niepokalanemu sercu Maryi i Najświętszemu Sercu Jezusa za wszystkie grzechy, bluźnierstwa i zło. Dołączamy dzisiaj do naszej modlitwy księdza arcybiskupa także. Własne intencje wypowiedzmy sobie w sercu. Jeśli się będą przypominać sobie w drodze, to też je dodajmy. Możemy ucałować krzyżyk, kochani, i już w skupieniu, kochani, wielkim wyruszamy. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczył pod Ponckim Piłatem. Niesie krzyż na Kalwarię. Jezus skazany na śmierć dźwiga na Kalwarię krzyż, na którym ma umrzeć. Krzyż jest ciężki, Jezus trzykrotnie upada, gdy cierpienie nas przygniata. Trzeba ten krzyż przyjąć spokojnie, ochotnie i z radością, wierząc, że to cena odkupienia. Duchu Święty, Duchu miłości, prawdy i męstwa, rozpal serca nasze miłością w przyjmowaniu krzyża i daj światło dla umysłów i serc naszych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i Jezus wie, co go czeka i trwoga napełnia jego serce. Ale zgadza się z wolą Ojca. Słabi jesteśmy, ale Bóg żąda od nas heroizmu w przezwyciężaniu własnej słabości. Panno Święta, pocieszaj wszystkie serca strwożone i dodaj siły słabej naturze ludzkiej do niesienia ciężaru krzyża. I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Tajemnica piąta. Śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże,
Święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Święty Boże,
Święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Od powietrza, głodu, ognia i
wojny,
wybaw nas, Panie.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie.
Od nagłej, niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodziewanej śmierci
zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy,
wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
W mękach kona Pan, w ten sposób Baranek Boży gładzi grzechy świata. Niepojęta jest miłość Boga ku nam w tej miłości przebaczającej. Musimy uczestniczyć, jeżeli chcemy dostąpić odkupienia. Bóg będzie dla nas miłosierny pod warunkiem, że i my będziemy miłosierni. Prawem chrześcijańskiej miłości jest prawo przebaczania. Miłość Boga i miłość bliźnich niechaj uprosi nam ta, która pod krzyżem została nam dana za matkę i stała się pośredniczką łask wszelkich. Prosimy ją o to. Odmawiamy w ciszy. Najpierw Ojcze Nasz i później w ciszy też Zdrowaś Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony. Przyjęli Józefa i Maryję, ale oni nie mają do nikogo żalu, cieszą się Jezusem. Mamy cieszyć się z narodzin każdego dzieciątka w każdej rodzinie, dając mu należne miejsce w naszym sercu. Czy w moim sercu jest miejsce dla Jezusa? Mario, pomóż mi codziennym życiem odpowiadać na miłość Bożą. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski